To wygląda to
No. Tego nie, no ale można powiedzieć, że ale z drugiej strony nasze kanu na to zasłużyły.
wyprodukować łódkę po to, żeby nią jeździć po trawie. No.
W końcu żeśmy się tyle napracowali, żeby taki widok zobaczyć.
Oj, oj.
Ops, ops, no. <laughs>
I dalej, i dalej fala niebezpieczna.
No wiecie co, kurde, do tej pory tego nie było.
Nie, ostatnio co zrobiłem, to tego instruktora rekreacji.